Drodzy Państwo, sytuacja na polskiej zachodniej, ale i na wschodniej granicy wrze. A osobą, która stara się bronić zachodniej granicy Polski, jest pan Robert Bąkiewicz, którego dziś goszczę w naszym studio. Dzień dobry, panie Robercie. Dzień dobry, panie redaktorze. Proszę powiedzieć, jaka jest dziś sytuacja na granicy, jakie pan podejmuje działania, żeby po prostu, żeby Polska jakoś uszła przed tym zalewem intruzów. Przede wszystkim trzeba powiedzieć o tym, że udało się w przeciągu kilku ostatnich miesięcy zainicjonowanemu przeze mnie Ruchowi Obrony Granic skupić uwagę Polaków na problemie migracyjnym, no i w ramach tego problemu migracyjnego mamy duży problem na granicy zachodniej, na tej granicy zachodniej, w której Niemcy no, przemycają po prostu, przerzucają zupełnie nielegalnie na teren polski migrantów. Tutaj do tej pory, do, do dzisiaj, i zaraz powiem dlaczego do dzisiaj, przynajmniej w deklaracjach, dlaczego do dzisiaj, do dzisiaj ten proceder przebiegał nader skutecznie. Polskie, Polska Straż Graniczna, polskie służby służyły jako lokaj na dworze, na dworze niemieckim nerdowskim można by było zażartować, bo to Niemcy ustalali zasady wydalania od siebie z kraju i przyjmowania przez Polaków migrantów. Polacy przyjmowali wszystkich, jak leci. straż graniczna została i jej funkcjonariusze zostali sprowadzeni do roli taksówkarzy i, i, i posłańców tutaj, którzy są na posyłki służb niemieckich, głównie Bundespolizei, która prowadzi politykę migracyjną, ale tam w ogóle aparat państwa w tej chwili zajmuje się, niemiecki tym, tym problemem, który sam sobie, sami sobie zgotowali, no i przerzucają tych migrantów do nas, tocząc z nami wojnę hybrydową, bo no, powiedzmy warunki, jeśli, jeśli stwierdzimy, czy jeśli zdefiniujemy, że na wschodzie Polski mamy do czynienia z wojną hybrydową, bo te wszystkie warunki są spełnione również po stronie niemieckiej. Tak więc no Niemcy prowadzą po prostu z nami brutalną walkę we własnym interesie. Rząd Donalda Tuska zupełnie tego nie hamuje, wręcz przeciwnie, pozwala na, na realizację tego typu planów. A propos, Donald Tusk powiedział ostatnio, że zajmie się sprawa, Straż Graniczna tą, tą sprawą i powstrzyma nielegalnych migrantów, a. Jego zdaniem to, co się dzieje na granicy, to jest przepływ wyłapywanych do 21 kilometrów od granicy, w tym pasie nadgranicznym, wyłapywanych z naszej strony migrantów, których Niemcy, no jak widzą, że są z Polski, no to do nas grzecznie odsyłają, i tutaj straż graniczna nie bardzo wie, co ma zrobić. Czy ta narracja jest prawdziwa i jakie pan ma dowody, że nie jest prawdziwa? No nie, nie, no to oczywiście nie jest prawdziwa. Natomiast pierwsze to faktycznie Donald Tusk dzisiaj powiedział, to jest w mojej ocenie nasze no, duży sukces i pokazanie na tej sprawczości. Powiedział, że od 7 lipca przywraca częściowe kontrole na granicach. Mają pojawić się z posterunki, tak sądzę, stałe na, na, na przejściach granicznych z Niemcami. I to cieszy, no bo pokazuje, że jakby po prostu presja, presja taką, którą wytworzyliśmy, no ma sens, jest skuteczna i i, no, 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 no i dalej powinniśmy ją utrzymywać. Pytanie, na ile to jest uczciwa gra i na ile to jest oszustwo, no, albo jakiś blef, albo pozorowanie pewnych działań, to na pewno się okaże w najbliższym czasie. Ja zakładam, że to będzie pozorowanie w dużej mierze działań, no, natomiast no, poczekajmy chwilę jeszcze. Natomiast jeśli chodzi o ten, tą drugą kwestię, czyli o przesyłanie tutaj migrantów, no to, to mamy dowody, że ludzie tutaj, którzy, którzy Niemcy przerzucali do Polski, nie mieli żadnego potwierdzenia, że z Polski są. No, Polacy odbierali po prostu od Niemców. Wszystkich migrantów, którzy, co do których Niemcy deklarowali, że oni są z Polski. Tylko dziwnym trafem tych ludzi przysyłali bez dokumentu, bez, bez potwierdzenia tego faktu, że można się powołać na Dublin 3 albo dokonywać readmisji. Po prostu gwizdali, przepraszam kolokwialnie mówiąc, na Polaków podjęć ta tutaj, my wam tutaj dajemy 3, 4, 5, 10 i macie ich po prostu zabierać, oni są od was. I na tym mniej więcej w ten sposób mniej więcej wyglądałam, wyglądał może nie we wszystkich przypadkach, ale w dużej ilości przypadków e, e, wyglądała e, sytuacja na granicy i wygląda do dzisiaj, no bo 7. dopiero ma, ma, ma ta sytuacja się zmienić na, e, na lepszą. Natomiast no, no to, to potwierdzenie, skąd mamy? No to mamy przede wszystkim informacje z, z samej Straży Granicznej. Straż Graniczna wielu funkcjonariuszy ma dość bycia niemieckimi podnóżkami, ma dość realizowania jakiegoś tuskowego planu, a nie obrony faktycznie realnej polskich granic. I oni przekazują nam informację, że wiele z tych osób po prostu tych dokumentów, tych dokumentów nie ma, że Przełożeni każą im preparować jakieś dokumenty, które miałyby uwiarygodnić proces przebywania na terytorium Polski tych ludzi, którzy przerzucili, przemycili Niemcy na drugą stronę. No to Niemcy przerzucają ich nie tylko przejściami granicznymi, ale również um, prawdopodobnie płyci z nami na Nysie Łużyckiej, na Odrze, jakimi się nieużytkowanymi mostami, na przykład starymi mostami kolejowymi i tak dalej, i tak dalej. Wykorzystują wszelkie możliwości do tego, żeby jak największej ilości imigrantów pospieszyć się przyniesie na terytorium, na, terytorium, na terytorium Polski. No i my, my jakby będąc, patrolując tam tą granicę, wykazywaliśmy cały ten proceder. Pokazywaliśmy dowody na to, że ci ludzie nie mają żadnych dokumentów. Że, że, że Niemcy no, popełniają przestępstwo, że przestępstwo jest też udziałem polskiej Straży Granicznej albo przynajmniej ogromne zaniedbanie, że Niemcy no, z determinacją starają się na wielu kierunkach tych ludzi do Polski przerzucać, że z polskiej strony władze polityczne. Siłą i przymusem każą Straży Granicznej wykonywać e, działania, które, no, które uderzają w bezpieczeństwo e, państwa polskiego ale i w bezpieczeństwo Polaków, po prostu nas, mieszkańców e, mieszkańców e, Polski. To wszystko pokazywaliśmy. Tak więc no, Donald Tusk my kłamie, jak to mam w specjalnie, tak więc e, również e, no, nie, nie możemy polegać na jego słowach, że te, te, te punkty graniczne, czy te kontrole graniczne, częściowo, o których on mówił, że będą przywrócone, będą faktycznie realnie powodowały ograniczenie przemytu na teren Polski przez Niemcy, e, przez Niemcy migrantów. To będzie się tak e, będziemy pan, dalej pan, tam w tym terenie po prostu e, funkcjonować. Pan o tym tak spokojnie mówi, ale zaraz no, chodzi, jak rozumiem, o setki codziennie. I setki migrantów, którzy, którzy nam tutaj przybywają w Polsce, no i, i, i co się i co się z nimi dalej dzieje? Panie redaktorze, no mówię spokojnie, bo no, tak dużo opisuje tej sytuacji, że no, trudno się cały czas ekscytować, natomiast no, dla naszych widzów i słuchaczy nam no, powinni zdawać sobie sprawę z tego, że to jest inwazja, że to jest inwazja. W początkowym, w początkowym stadium, że to jest proces definitywnego zniszczenia naszej wspólnoty narodowej, odebranie nam bezpieczeństwa. To będzie działo się błyskawicznie, nagle, tak szybko, że możemy się obudzić, jak to dzisiaj opisał Janusz Korwin-Mika, ja z murzynem w łóżku, pozwalając na taki żart, prawda, że rano się obudzimy z murzynem w łóżku, Czyli, że spotka nas nagle coś takiego, czego się zupełnie nie spodziewamy i co w naszej percepcji jest niemożliwe. Pakt migracyjny, który wchodzi w przyszłym roku, będzie obligował nas do przyjmowania tysięcy, setek tysięcy, nawet milionów mi, migrantów. Tu dane, które wyciekły gdzieś z, z raportów KPR-em, czyli rządu polskiego. Mówią o tym, że w przeciągu najbliższych 10 lat do Polski ma zostać sprowadzonych 15 milionów obcych kulturowo ludzi 15 milionów migrantów. To jest niewyobrażalne, to po prostu to, to jest kompletna destrukcja. Ale wie jest, pan, Pan to, to... mówi. E, ja nie mogę spokojnie tego słuchać. 15 milionów e, e, tak. na przykład Afrykanów ma trafić do Polski, tak? Tak, tak, tak. czyli jedna trzecia mieszkańców Polski za 10 lat, to będą ludzie, którzy są innej kultury, innej rasy, innej religii, którzy nie będą nastawieni pokojowo do nas, którzy będą mieli roszczenia, żądania, którzy w większości nie będą chcieli pracować, którzy tak jak na Zachodzie zapewne będą, będą zajmowali się przestępstwem. Będą tworzyli gangi, będą radykalne grupy religijne, które będą dokonywały zamachów. No, po prostu obudzimy się z tym nurzynem w łóżku, w świecie, w którym nie dajemy bezpieczeństwa naszym bliskim. Tak więc no, my zajmujemy się tym, żeby Polaków obudzić, żeby pokazać, no to, to jest że jest ważne. W stanie... Ja pamiętam Pana aktywność w czasach, kiedy lewicowe oszołomstwo, kiedy. Kiedy te bandy lewackie atakowały kościoły. Pan wtedy jako pierwszy stanął na schodach, zdaje się, pod wezwaniem yy, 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 Świętego Krzyża, prawda? Świętego. Kościoła w, w Warszawie I, i teraz też zachował się Pan bardzo dzielnie, za co Pana bardzo szanuję, muszę to powiedzieć. Pan ten kamień ruszył, bo różni gadali, prawda? Ale Pan po prostu zorganizował konkretny ruch, który dziś stara się powstrzymać, powstrzymać ten Armagedon powstrzymać tą, tych jeźdźców apokalipsy. Ale my go powstrzymamy, dlatego że e, jestem o tym głęboko przekonany. Jeśli utrzymamy pewną mobilizację, dzisiaj to, co się wydarzyło z tą zmianą retoryki Donalda Tusta bo przecież on kilka dni temu mówił jeszcze o tym, że, m, że my, procesy my na granicy są prowadzone dobrze, że nie potrzeba symetrycznie odpowiadać na niemieckie działania zamknięcia granic, czyli tak naprawdę wyjścia ze strefy Schengen albo złamania zapisów strefy Schengen. I nagle dzisiaj mówi zupełnie coś innego. Dzieje się to pod przymusem pod presją naszych, naszych działań. Z tego miejsca właśnie chciałbym podziękować tym wszystkim, którzy, którzy wspólnie tam gdzieś z nami działają, którzy którzy pracują aktywnie, nie tylko na granicy, bo przecież my również podejmujemy wiele aktywności wewnątrz kraju, bierzemy udział w różnych debatach, dyskusjach, radach miast, w sejmikach wojewódzkich, tam staramy się wywierać presję polityczną, tam zwołujemy e, pikiety, manifestacje. Jedna z większych manifestacji w Warszawie to 30 tysięcy ludzi, którzy przyjechali na nasze wezwanie. No to okazuje się, że to jest, to jest ogromny sukces, ale on by się nie udał bez tego, że mamy ogromne poparcie społeczne, naprawdę. W tej chwili to poparcie społeczne jest nawet w tych warstwach, które, które są lewicowe, które są liberalne. Jakby pan redaktor pojechał ze mną na, na przykład do, do Lubuskiego i stanęlibyśmy gdzieś na przejściu granicznym, to na 10 przejeżdżających osób 8 klatwe krzyczy pozytywnie, mówi super, chłopaki a dwie e, są e, niemiłe, pokazują jakieś e, brzydkie znaki, te zaprobaty i tak dalej. Tak więc w miejscu, w którym zasoby polityczne posiada e, ją środowiska e, lewic, e, platformy obywatelskiej, ludzie są za nami. Ludzie są za nami, bo ludzie nie chcą tego, co się dzieje u Niemców. Nie chcą tego, bo widzą to na co dzień, bo tam pracują, bo tam mają swoich znajomych, bo tam czasami jeżdżą na jakieś zakupy i tak dalej. Nie chcą tego, nie chcą tej powtórki. I udało nam się to dobrze zorganizować. Teraz w mojej ocenie to, co robi do nas tu, to jest po prostu puszczenie pewnego powietrza z tego balonu, odebranie jakby argumentów do dalszej aktywności, przekonania społeczeństwa, że nic wielkiego się nie dzieje. A naszym zadaniem jest w tej chwili, yy, naszym zadaniem jest w tej chwili przekonanie Polaków, że to są pozory, a nawet jeśli częściowo te, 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 te będą skuteczne te kontrole, daj Boże, żeby tak było, to dalej mamy ogromny problem, bo te siły będą nie Halo, halo, coś nam tutaj na chwilę przerwało. Mam nadzieję, że wrócimy do rozmowy. Wystarczające, bo nie tak. musimy się... Już dzisiaj musimy się mobilizować do tego, żeby się bronić, budować struktury, wiązać pomiędzy nami jakieś linki, jakieś. Halo? Wjechaliście w jakąś strefę, gdzie przerywa. Może złapmy te, ten sygnał, bo no, rozumiem, że złapałem pana w trakcie patrolowania granicy gdzieś tam na zachodzie Polski. Myślę sobie tak, że cały aparat państwowy dzisiaj działa w tym kierunku, żeby stworzyć zasłonę dymną wokół tej najważniejszej ze spraw, bo tak jak pan powiedział, no to, są, to, to zmieni Polskę, to ją pogrzebie ostatecznie ten proces. I słyszymy w mediach... Tylko informacje o tym, jakie tam są nowe pomysły, pana Kiertycha na, na przekreślenie wyniku wyborczego, jakie tam są w koalicji przetasowania. W mediach głównego nurtu prorządowych TVN, Polsat, TVP nie ma słowa o tym, co państwo tu robią. Takie są fakty. Nie ma słowa o tym, no jeżeli Nie są, ma, to bardzo, to jest... bardzo sygnalne. A jedyne słowo, które mocno się w, w, w pierwszych newsach pokazuje, to jest to, yy, yy, gdzie Donald Tusk powiedział, że zrobi z panem porządek, panie Robercie. To, to, się, to się przebija i on no to, tak, i on to mówi. Porządek. Stał się pan no, jego, to, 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 jego takim to, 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 poważnym interlokutorom, interlokutorem, wrogiem numer jeden, pod walkę z którym on. Podporządkował cały aparat propagandowy swojego rządu. Takie są fakty. No, i jeśli się panu to prawda? uda. to myślę, że orzeł biały, order orła białego, spocznie na pana piersi i będzie to bardzo zasłużone odznaczenie. Moje <grym> mi mówi, że. Ty tak pracujesz i działasz, kiedyś więcej na twój grup może ktoś położy. Natomiast także pół żartem, pół serio, Natomiast to, to przecież nie o medale chodzi, prawda? To chodzi o, o, nasze, o nasze bezpieczeństwo. Natomiast faktycznie, Donald Tusk w mojej ocenie i w ocenie też innych komentatorów jest tragicznym podczas. Atmosfera, wiedza, upowszechnienie tego problemu spowodowało ogromną presję społeczną na rząd Donalda Tusk. Z drugiej strony, Tusk, będący jakimś zapleczem czy przedłużeniem interesów niemieckich, ma ogromne zobowiązania do strony niemieckiej. I Niemcy chcą, żeby on realizował tą politykę, która jest dla nich korzystna. Tak więc, tak więc on. Hmm, nie wie, co ma zrobić. No to, to wczoraj było widać po tej konferencji, te groźby w stosunku do ruchu obrony granic, w stosunku do mnie, prawda? No to jest już po prostu jakiś paraliż. On schodzi do poziomu mojego. No przecież on jest premierem. No nie, to dla mnie to zacne. No, mierzę się mierzę się z, z zawodnikiem wagi, wagi ciężkiej i to jest raczej dla mnie no taka miłe w tym sensie, w tym sensie, że on daje mi atencję w, tym, w tej walce. Ale po co mi ta atencja jest potrzebna? No ta atencja mi jest potrzebna po to, żeby przekonywać dalej Polaków, że to, co robimy, ma sens i że to, co robimy, przyniesie skutek zatrzymania tej migracji. To nie znaczy, że my dzisiaj nie wpuścimy jeszcze do końca roku kilku tysięcy ludzi. Dziesięciu, dwudziestu, trzydziestu. Natomiast My zaczęliśmy ten opór w, prze w przeciwieństwie do innych państw y wtedy, kiedy, on się, kiedy problem zaczął się pojawiać, tak, w którym jeszcze nie ma takiego skutku jak na przykład w Anglii, we Francji, y gdzie, gdzie te ruchy antyimigracyjne powstawały wtedy, kiedy były już dzielnice imigranckie, kiedy były mecze. Halo, halo, coś tam, Fermanów, kto, się, ale słuchamy pana to dalej. To, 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 to... I to, to, to tego wszystkiego u nas jeszcze nie ma. Tak więc y, to jest ewenement. Ludzie, którzy przyjeżdżają za granicę, mówią, że tego nigdy u nich nie było, że to jest po prostu coś wyjątkowego. I Polacy muszą wierzyć, że to jest coś wyjątkowego muszą zrozumieć, że strach y, boczak Tuska, który y, tam grozi Bąkiewiczowi, prawda. Y, to jest znaczy, że on grozi całemu narodowi, który sprzeciwia się masowej migracji. To znaczy, że skutecznie dzisiaj walczymy i doprowadzamy go tak naprawdę do sytuacji krytycznej, bo on jest pomiędzy młotem a kowadłem. No, nie może nam ulec. Może pozorować, tak? może trochę gdzieś tam udawać, ale z drugiej strony przecież to imadło niemieckiego tam kompletnie, kompletnie zgniecie. No może się zadławić w trakcie jedzenia, prawda? Może, może cegówka mu spaść gdzieś z okna, czy z muru wypaść, ta przysłowiowa. I, i stanie się nieszczęście i Donalda Tuska nie będzie. I on w mojej ocenie w takiej sytuacji w tej chwili jest. Tak więc idziemy do przodu, nie, nie, nie możemy się poddawać, zwyciężymy, jestem przekonany, że zwyciężymy tę wojnę. To, co się udało jeszcze, to mówię znaleźć płaszczyznę porozumienia różnych środowisk, różnych organizacji, ludzi o różnych poglądach są tam e, pisowcy, konfiarze, braunowcy. E, e, to mówię ludzie, którzy głosują na Donalda Tuska, są ludzie z lewicy. No naprawdę to udało się zrobić jakąś płaszczyznę porozumienia, której większość społeczeństwa, tak? już nie mówię o tych tam skrajnych radykałach jakichś lewackich czy, czy, tych, czy tych platformianych, którzy tam e, słabi razem, czy jak oni się tam nazywają, tylko, tylko, tylko o to, że część ludzi przechodzi na zdrowy rozsądek, bo, bo widziało to na zachodzie, bo nie chce tej powtórki. Tak więc mamy naprawdę dużą szansę do tego, żeby e, budować opór, którym, który da nam Wie pan, wie pan co? Myślę, że, że on nic nie zrobi, że to będzie pozorowane. Oni nie pozwolą mu, myślę o Niemcach. Niemcy nie pozwolą mu w żadnym razie na jakąś tam autonomię, bo nie po to posadowili go tutaj w Polsce. Nie po to są jedyną siłą trzymającą w tej chwili, wspierającą ten rząd. Dlatego myślę sobie no, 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 na wielu poziomach. Tak, to ta fala go zmieści, to ta fala go zmieści. Proszę, no fala go zmienić. Tego byśmy sobie życzyli prawdopodobnie pan i ja. No ale to, co się dzieje, trzeba też trzeźwo ocenić i, i, i rozumieć jaki jest ten przeciwnik, to, to w odniesieniu do ostatnich słów. Natomiast y, jeszcze na koniec, proszę nam powiedzieć, panie Robercie, gdzie można się zgłaszać, co można zrobić, żeby się do was przyłączyć, jak można weprzeć, wesprzeć pana działania? No można wejść na stronę ruchoobronygranic.pl, tam można wejść, tam, a, łamany przez patrol, to wtedy państwo możecie się zapisać na przykład na patrolowanie, pomoc w patrolowaniu granicy. Jeśli ktoś chce nas wesprzeć finansowo, to na tej stronie pisane razem.pl znajdzie tam przyciski do, do Darowiz. To też nam pomaga znacznie, ułatwia działanie, no bo to przecież są duże koszty. W tej chwili zamawiamy dużo takiego sprzętu elektronicznego. Kto może, niech się modli, niech wspiera nas modlitwą. Wiele osób o tym, o tym mówi. Ja zresztą czuję taką opiecznościową, jakąś opiekę, bo naprawdę udaje się te rzeczy zrobić w sposób lepszy niż, niż na to zasługujemy. Tak więc, tak więc no zachęcam do współpracy. Zachęcam też, jak widzicie Państwo, na Ruch Obrony Granic jest też kwestionariusz, gdzie się można zapisać do naszej bazy. Będziemy informowali o jakichś wydarzeniach. Zachęcam też do zaproszenia mnie na przykład gdzieś do, do Waszych miejscowości, chętnie przyjadę, zrobimy jakieś spotkanie. Jeśli Państwo mówię, organizujecie to spotkanie, no to, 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 to możemy porozmawiać o tym, co, co można zrobić w waszym mieście, waszej gminie, waszej wiosce, do tego, żeby bronić się dzisiaj przed migracją, bo każdy z nas może być dzisiaj żołnierzem w tej, w tej walce. Tak jest. Bardzo Panu dziękuję. Naszym gościem dziękuję był bardzo. lider Ruchu Obrony granic, pan Robert Bąkiewicz, a Państwa bardzo proszę, zostańcie z naszym kanałem za chwilę kolejne, równie być może interesujące wywiady.